Dzień dobry. Moim i Państwa gościem jest pan Łukasz Kierus, prezes Taniej Książki. Porozmawiamy dzisiaj o biznesie księgarskim. Panie prezesie, proszę mi powiedzieć, jaki dwa tysiące dwudziesty trzeci rok był dla Taniej Książki i rynku książkowego?
Dzień dobry, nazywam się Łukasz Kierus, jestem założycielem i współwłaścicielem księgarni internetowej Tania Książka oraz sklepu, sklepu ze zdrową żywnością i produktami F M C G bi kropka p l. I ob-, i pełnię funkcję prezesa zarządu firmy Glossel, będącym właścicielem tych dwóch marek. No, rok dwa tysiące dwudziesty trzeci ogólnie to był trudny rok dla całej branży e-commerce. Był to chyba w ogóle pierwszy rok w historii, w którym branża e-commerce w Polsce, jak i na świecie zaliczyła spadki sprzedaży. My jako Tania Książka jakoś wybroniliśmy się naszą ciężką pracą i rok do roku za-, zakończyliśmy z wynikiem wzrostowym, urośliśmy o osiem procent, jednakże w dużej mierze ten wzrost był wygenerowany wzrostami cen książki, ponieważ inflacja dotknęła również rynek książki, gier i zabawek, może nie w takim stopniu, w jakim dotknęła, nie wiem, produkty spożywcze, jednakże rosnące od praktycznie czasów pandemii ceny papieru, druku, energii elektrycznej spowodowały, że książki relatywnie stały się droższe. Tak więc nasze wyniki pokazują, że mniej więcej sprzedaliśmy tyle samo, jednakże ta jednostkowa cena sztuki była troszeczkę droższa, w związku z tym zakończyliśmy wynik z wzrostem rok do roku. No był to dosyć trudny rok, e, głównie ze względu na to, że, e, ze względu na rosnące koszty, a tak naprawdę również to, że zauważyliśmy wyraźny spadek zainteresowania, takiej chęci klientów do kupowania. Najbardziej to w ogóle było widać w comiesięcznych bada-, badaniach G U S-u, który wskazywał, że, e, sprzedaż książek spada rok do roku i miesiąc do miesiąca o kilkanaście procent. To była ta kategoria, która zanotowywała największe spadki sprzedaży. E, to świadczy o tym, że po prostu Polacy w sytuacji, w której muszą wybierać między tym, na czym wydadzą swoje pieniądze, po prostu zakupy książek, e, gier i zabawek tak naprawdę odłożyli na później. To też był pierwszy rok, który w przypadku taniej książki zanotowaliśmy ze spadkiem nawet takiej praktycznie naruszanej kategorii jak sprzedaż książki dziecięcej. To, to właśnie pokazuje na to, że ten konsumpcjonizm w zeszłym roku był niższy niż, tak można powiedzieć, że normalnie i był to z tego powodu trudny rok, zwłaszcza właśnie dla, dla rynku książki, bo książki nie są produktami pierwszej potrzeby.
Większość z osób, która dużo czyta, ma jakieś stosiki wstydów, książki, które kiedyś się kupiło i nie było czasu na ich przeczytanie, tak więc to jest teraz dobry czas na to, żeby po prostu jak ktoś coś, coś trzeba przeczytać, to na, na regale zawsze coś jest.
Jakie są perspektywy na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty? Wiemy, że inflacja wyhamowuje, a ekonomiści są przekonani, że konsumpcja ma być lepsza. Czy w takim razie w tym roku pojawi się wzrost sprzedaży i czy w ogóle dynamika sprzedaży zostanie utrzymana?
No to jest bardzo trudne pytanie, jaki będzie rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, bo myśmy estymowali sobie coś na dwa tysiące dwudziesty trzeci i to nas zaskoczyło w negatywny sposób. No więc troszeczkę musiałbym wróżyć z szklanej kuli i tak wyglądało planowanie też trochę w naszej firmie roku dwa tysiące dwudziestego czwartego i myśmy ten rok zaplanowali dosyć bardzo bezpiecznie. Są pewne, w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym na przykład rynek podręczników, który stanowi istotną sprzedaż w okresie sierpnia, września, będzie mniejszy przez to, że już mamy trochę mniej uczniów, nie ma nowych podręczników. Więc to wszystko może sprawić, że sprzedaż tych książek będzie w totalu trochę mniejsza nawet niż w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. Bardzo ważną rzeczą, której, em, która trochę mocno decyduje o kondycji w ogóle firm takich jak moja, jest to, że w, w momencie, w którym nie ma tej sprzedaży, wszyscy poszukują ją, obniżając cenę, cenę, którą, za którą klient na samym końcu po-, płaci. Co też sprawia, że rentowność księgarni internetowej i ogólnie rynku e-commerce w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim popsuła się. A jak wiemy, rok dwa tysiące dwudziesty czwarty to podwyżka pensji minimalnej, nowe obciążenia, większy ZUS i jakby wzrost kosztów, które powiedzmy koszty pozyskania ruchu, reklam w Google to od długiego czasu cały czas rośnie. A więc ten rok to raczej będzie, przynajmniej w naszym, w naszym, w, dla nas będzie to rok, w którym my się skupimy na optymalizacji, na generowaniu przychodu, na ustawieniu firmy pod tą nową, e, rzeczywistość, w której już nie możemy, czy trudno jest generować marżę, jaką mieliśmy w lat, na przykład w pandemii, która była bardzo dobra dla, e, dla nas. E, więc my tak naprawdę estymujemy lekkie spadki, jeżeli chodzi o rynek książki, e, ponieważ pogoń za sprzedażą to jest, e, bardzo silna wojna cenowa, niskie marże, duże koszta. Na samym końcu może się zdarzyć, że to po prostu się w żaden sposób nie, nie złoży. E, Ważne jest to, że ogólnie jest, jak się słucha, jak mówią ekonomiści, to jest taka nadzieja w to, że w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku To właśnie konsumpcja będzie głównym motorem napędowym naszej gospodarki. Mamy podwyżki dla, dla nauczycieli, osiemset plus, pojawi K P O, pieniądze z K P O zaczynają płynąć, pi-, pieniędzy pojawi się więcej. Pytanie jest tylko takie, czy Polacy zechcą tak naprawdę te pieniądze skonsumować i to na coś tak nieseksy jak książki, czy może jednak albo pojadą na wakacje, czy również może po prostu przygotują się na przyszłość i te pieniądze po prostu sobie zachomikują. Trudno powiedzieć, ale mamy takie oczekiwania tak naprawdę, że ta konsumpcja trochę ruszy, jednakże nie, nie, nie łudzimy się, że rok dwa tysiące dwudziesty czwarty to będą wzrosty takie, jakie mieliśmy powiedzmy w pandemii. Raczej ustabilizowanie rynku, złapanie takiego, e, poziomu, w którym ta sprzedaż jest rentowna, e, koszty mamy pod kontrolą i d-, dopiero wtedy można planować na dwa tysiące piąty i dalej, mm, wzrost.
Ostatnio rozmawiałam ze specjalistką od e-commerce i według ekspertki trendem, który będzie królował, będzie tak naprawdę próba zatrzymania klienta, a nie pozyskanie nowego użytkownika. Co pan prezes o tym, o tym sądzi?
Nie da się nie generować nowych użytkowników. Jednakże dotychczas wiele, wiele firm, również i my, byliśmy głównie nastawieni na pozyskiwanie nowych. Reklamy Google Ads, Meta Ads, cały czas pozyskiwanie nowych, płacenie za, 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 za tą pierwszą sprzedaż. Jednakże w ciągu ostatnich roku, dwóch dosyć mocno urosły koszty pozyskania użytkownika i one tak naprawdę cały czas będą rosły. Na tej strategii zarabia przede wszystkim Google i Facebook, e, czy inne, inne firmy, gdzie my kupujemy reklamy, a tak naprawdę za każdą sprzedaż trzeba pozyskać. Ta strategia, e, skupienia się na już pozyskanym kliencie i jego lojalizacji i zachęcenia go do kolejnych zakupów, no również jest jakby celem dla nas na dwa tysiące dwudziesty czwarty i następne lata, gdyż jakby zaktywowanie klienta już raz pozyskanego jest dużo tańsze niż pozyskanie jego drugi raz. Tak więc, y, gdybym, y, my planujemy bardzo mocne wysiłki położyć w ten obszar, tak aby jak najchętniej, jak najbardziej zlojalizować tego klienta, uczynić go, że będzie kochał naszą jakby taką markę i nie będzie szukał ofert w Google czy gdzieś tam, tylko będzie wiedział, że zawsze u nas znajdzie to, co, co chce i, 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 i będzie mu się przyjemnie, będzie chciał do nas wracać. To jest taka nasza główna strategia. Myślę, że wysiłki położymy porówno, równomiernie tak naprawdę, czyli bo trzeba pozyskiwać cały czas nowych klientów, to musi być dopływ, bo wiadomo, że część klientów wypływa, część jest nielojalnych, ale jakby cały czas trzeba pracować nad tym, żeby ten udział powracających klientów rósł.
Przejdźmy w takim razie do pytania o, o książki. Jakie książki klienci najczęściej wybierają? Te tradycyjne, papierowe, czy jednak formy elektroniczne?
Ja w ogóle może cofnę się, najpierw, najpierw powiem o to, jaka literatura się sprzedawała w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, trzecim roku, gdyż tak naprawdę tutaj pytałaś mnie Pani o kondycję rynku książki i księgarni internetowych, a ona jest w chwili obecnej bardzo mocno zależna od młodego czytelnika. Od jakiegoś roku, półtora mamy wielki boom na literaturę young adult. Targi książki to w siedemdziesięciu do osiemdziesięciu procentach są to nastolatkowie, czy głównie nastolatki, ale też dużo chłopców czyta, któ-, którzy konsumują książki w ogromnych ilościach. Dzięki głównie TikTokowi tak naprawdę wielu autorów, wielu, wiele książek wypłynęło i zrobiła się taka moda wśród nastolatków na, na czytanie książek. To jest miód na serce każdego księgarza, ponieważ zawsze najtrudniej było zachęcić młodych ludzi, ludzi do czytania, a, a tych, tych osób, które urodziły się, można powiedzieć, z książką, czy wychowały się z książką i teraz są już w wieku dorosłym albo wręcz na emeryturze, jakby ta, ta grupa trochę ubywa i to też oni mają inne, in, inne potrzeby. Ten rok dwa tysiące dwudziesty trzeci to tak naprawdę była, rządziła książka, książka młodzieżowa i największymi bestsellerami były tak naprawdę książki młodzieżowe typu seria Rodziny Monet. No oczywiście pojawiały się książki typu Chłopki, które po prostu wbiły się na topki i nie chcą, jakby cały czas na nich siedzą, jednakże trudno było znaleźć w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku jakiś taki inny bestseller literacki na przykład, poza właśnie bardzo dużą ilością książek młodzieżowych, które sprzedawały się, sprzedawały, sprzedają się cały czas nieźle. Oczywiście jest to też sytuacja trudna, bo to pokazuje, że tak naprawdę jesteśmy uzależnieni od jednej wąskiej grupy, no, no może nie takiej wąskiej, ale od jednej grupy y, czytelników, która jeżeli znajdzie nowy trend na TikToku na przykład, może radykalnie jakby zmienić swój, swój kierunek zainteresowań i, i, i wtedy tak naprawdę rynek książki będzie, będzie miał problem, bo tak jak powiedziałem wcześniej, inne książki się trochę gorzej sprzeda- sprzedawały w zeszłym roku niż, niż normalnie. To, że młodzi są teraz główną siłą nabywczą, to też trochę sprawia, że zmienia się właśnie ten profil tego, co oni kupują. Oczywiście książka papierowa ma się świetnie. Tak naprawdę to już piętnaście lat temu Amazon wieszczył, że koniec książki papierowej, tak, i, i, i nadal sprzedaje ich w, w, w ogromnych ilościach, tak. I tak samo jest na rynku polskim. My jako my jesteśmy sprzedawcą przede wszystkim książki papierowej.
Ona u nas stanowi, nie wiem, dziewięćdziesiąt pięć do osiem procent, procent sprzedaży. Jednakże oczywiście przez to, że wiele tych osób pochłania tak ogromne ilości, ilości książek naraz, to kupowanie książek papierowych nie zawsze jest po prostu z ekonomicznego punktu opłacalne. Dlatego e, serwisy streamingowe, czy serwisy, które oferują możliwość w ramach abonamentu czytania, a przede wszystkim słuchania książek, no w zesz-, od, tak naprawdę od pandemii, ale też w ciągu ostatniego roku widzimy tam bardzo duży wzrost jakby sprzedaży realizowanej przez takie kanały. Tak? Również jesteśmy z żoną, znaczy żona jest wydawczynią i jakby widzimy, jak bardzo sprzedaż formatów elektronicznych, zwłaszcza audiobooków w ostatnich czasach, zwłaszcza w obszarze literatury młodzieżowej, literatury ogólnie dla kobiet, rośnie. Nie czujemy, że książka papierowa jest zagrożona, chociaż robi się coraz droższa, tak więc jest też tak, że jeżeli jest to literatura na krótki okres czasu, powiedzmy na kilka godzin, taka, którą po prostu się przeczyta, no to osoba kupująca może zastanowić się, czy, czy, czy jednak nie znaleźć e-booka. Cały czas jest też problem z piractwem, tak? Jakby ten, ten, ten nie, nieoficjalny, jakby można powiedzieć, obieg e-booków istnieje i, i to też w jakiś sposób, sposób ma wpływ. No audiobooki są fenomenem, ale audiobooki tak naprawdę w modelach streamingowych. To, to jest prawdziwy fenomen i tutaj widać, jak bardzo rosną firmy, które oferują tego typu usługi, robią własne nagrania, własne produkcje. To po prostu taki drugi Netflix się robi i, i to, i to na pewno rośnie. Ale to ja sam osobiście, jak mam mało czasu, żeby usiąść z książką, to słucham audiobooków i słucham ich bardzo dużo, ale oczywiście jestem zawsze fanem również książki papierowej. Tak więc to jest tak, że w pewien, w pew-, pew-, w pewien sposób są to modele uzupełniające się. Nie wszystko się da, czy nie wszystko, na nie wszystko warto, nie wszystko można kupić w papierze, ale, na, ale tak naprawdę są takie książki, których się nie da zrobić w audiobooku czy przesłuchać. Prezentu też nie, nie, nie zawsze można dać w prezencie. Co sprawia, że ta książka papierowa, ona się dobrze, dobrze się trzyma, tak? I będzie na pewno przez wiele lat niezagrożona. I tak naprawdę ten rynek audiobooków i e-booków to jest taki dodatek do rynku, czyli on, można w pewien sposób powiedzieć, trochę spada sprzedaż książki takiej tradycyjnej, ale ten, ta konsumpcja elektroniczna rośnie zdecydowie-, zdecydowanie więcej niż mamy spadki. Czyli można powiedzieć, że to tak naprawdę przyczynia się do wzrostu czytelnictwa w Polsce.
Na pewno to dużo pracy, kapitału i wysiłku, ale czy jako Tania Książka planujecie Państwo stworzenie właśnie takiej platformy streamingowej?
My jakby z, tak z naszej, z naszego rdzenia to jesteśmy takim sprzedawcą produktów fizycznych, tak? Jakby pakowanie paczek jest wpisane w D N A, w D N A naszej firmy. Oczywiście e, chcielibyśmy mieć swoją część na tym rynku, jednakże z drugiej strony, patrząc na to, jak ten rynek wygląda, graczy już jest bardzo dużo, rynek jest dosyć mocno podzielony i jakby wbijanie się w taki standardowy model e, może być po prostu nieopłacalne z przyczyn ekonomicznych. Myślimy nad jakimś takim rozwiązaniem może bardziej niszowym czy skoncentrowanym na jakiejś wąskiej grupie klientów, którym możemy zaoferować coś, czego duże serwisy nie są w stanie dać, ale jest to jakby na razie tylko w, w, w etap, jest to, w, myślimy o tym, ponieważ tak jak powiedziałem, no, wejście nowego gracza na, na ten dosyć mocny rynek, no, będzie na pewno trudne. To, to tak samo jak mamy z tymi telewizjami w streamingu V O D, tak mamy dwóch, trzech graczy, co chwilę pojawi się jakiś nowy, pobędzie dwa, trzy, pół, sześć miesięcy i albo zostanie sprzeda, albo się sprzeda jednemu z tych dużych, albo, albo, albo wychodzi. I być może podobnie będzie. My jakby wiemy, że mamy jeszcze bardzo dużo do zrobienia, jeżeli chodzi o taką tradycyjną sprzedaż, możliwość dania dla klienta tej książki do ręki i nad tym się będziemy przede wszystkim skupiali w najbliższych latach, żeby rozwijać ten tradycyjny, można, tradycyjny, można powiedzieć, nowoczesny kanał sprzedaży książki, jakim jest sprzedaż przez internet.
Tak na koniec, jakie wyzwania widzi pan prezes przed księgarskim biznesem w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku?
Ogólnie można powiedzieć, że sytuacja rynku książki jest taka, jest nierówna. Tak? Teraz będę mówił trochę z perspektywy zarówno księgarza, czyli właściciela sklepu internetowego, również właściciela kilku księgarni stacjonarnych, jak i również współwłaściciela wydawnictwa książkowego. Sytuacja jest, powiedziałbym, że jest nierówna, ponieważ na, już w samym miesiącu styczniu zamknęło się kilka z takich księgarni stacjonarnych z dużą tradycją, tak? Z, po, po, po wielu latach. Jest to trend, który jest nieubłagalny. W ciągu ostatnich kilku lat zamknęła się, no już chyba w tysiącach się liczy księgarnie, księgarnie, które były. Czyli z jednej strony jakby zabieramy możliwość czytelnikowi takiego obcowania z książką. Oczywiście w galeriach handlowych, w dużych miejscach otwiera, mamy jakieś tam, mamy, są, są, są salony yy, księg, z, z książkami, jednakże to w małych miejscowościach, czy takie autorskie, unikalne, kiedy jak ja byłem, mam, kiedy byłem młodszy, w Białymstoku było mnóstwo księgarni, rolnicza, techniczna, sprofilowane.
Teraz, teraz tego nie ma, czyli tak naprawdę te miejsc, w których się sprzedaje książki, one, co, jest ich coraz mniej. Oczywiście winny jest tego trochę też internet, ale to nie tyle, że my w internecie te książki sprzedajemy i je czasami sprzedajemy mocno taniej niż w, niż w księgarniach stacjonarnych, ale, ale również jest też taki trend jakby tego, że ta sprzedaż się przenosi z offline'u do online'u. Ale z drugiej strony na rynku książki, zwłaszcza tym internetowym, jest ogromna wojna cenowa, tak? To jest dobre dla, dla czytelnika, osoby kupującej, jednakże dla całego rynku nie jest za dobre, bo tych pieniędzy na tym rynku jest trochę mniej albo coraz mniej. Rosnące koszty, koszt, koszty prowadzenia działalności gospodarczej, koszty pozyskania i właśnie ta wojna cenowa i spadające marże sprawia, sprawiają, że jest coraz trudniej i, i tak naprawdę trzeba mocno być, mocno upartym albo mieć bardzo dobrze policzony biznes, żeby go rentownie prowadzić i jeszcze, i jeszcze rosnąć, co też może doprowadzić do pewnej konsolidacji, czy jakichś przetasowań na rynku, czy zamykaniem się niektórych księgarni, tak jak mieliśmy jedną taką bardzo dużą markę z tradycjami, której na rynku już w chwili obecnej nie ma, internetową, co też sprawi, że w pewien sposób ten wybór czy dostępność może dla klienta docelowego się, się zmniejszyć. Tak naprawdę w tym roku zobaczymy, jaka jest prawdziwa kondycja rynku książki, ponieważ to, o czym cały czas tutaj tak mówię, czyli te rosnące koszty, bardzo mocno weryfikują biznes, zasadność tego biznesu, jakim jest wydawanie i sprzedawanie książek. Więc na pewno to będzie trudny rok, na pewno to będzie rok pełen wyzwań, na pewno to będzie rok, w którym duzi staną się więksi, a słabsi mogą zniknąć bądź stać się jeszcze, jeszcze mniejsi. Na pewno będą jakieś, najprawdopodobniej będą jakieś przetasowania na tym rynku. Mam nadzieję tylko, że pozostanie wśród czytelników chęć do czytania, a wśród wydawców wola jakby dalej, żeby, żeby wydawać. Jednakże nie jest to, rynek książki nie jest, nie jest czymś, co w perspektywie kilku lat będzie rosło. Raczej myślę, że będzie, że będzie on się kurczył. Istotnym elementem jest to, że jak kilka lat temu straszyliśmy, byliśmy straszeni tym, że YouTube nam zabierze czytel-, uwagę czytelników, social media, to teraz mamy jeszcze jedno zagrożenie, które przy okazji jest również taką okazją, czyli pojawienie się sztucznej inteligencji. Coraz więcej się mówi o tym, że teraz to sztuczna inteligencja będzie pisała książki, bądź nie trzeba będzie kupować książki, żeby coś sobie przeczytać, bo można będzie napisać prompta, napisz mi historię, którą będę chciał przeczytać na przykład. Tak więc tak naprawdę ta przyszłość rynku książki jest, jest nieznana, bo oprócz tych wszystkich trendów gospodarczych i kulturalnych mamy też jeszcze taką rewolucję technologiczną, która nie wiadomo gdzie nas zaprowadzi, a na pewno w jakiś sposób dotknie również branżę księgarską.